Również Dąbrowa Górnicza w zastępstwie trener Krzysztof Jaziński, siedemdziesiąt dwie sekundy dwadzieścia siedem setnych. I miejsce pierwsze Agnieszka Lewkowicz, Budowlani Częstochowa, sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dwa. Dekoruje prezes Śląskiego Związku Lekkiej Atletyki pan Marek Dziuk i trener zwycięskiej zawodniczki.
W pierwszej serii sto metrów mężczyzn wygrał Jakub Pawlik, Dąbrowa Górnicza, dziesięć sekund dziewięćdziesiąt siedem. Dawid Koczyński, M K S Żywiec, dziesięć dziewięćdziesiąt osiem. Adam Fiała, Bytom, jedenaście zero cztery. Piotr Matyja, Dom Częstochowa, jedenaście dwadzieścia trzy. Jacek Abramowicz, Zabrze, jedenaście pięćdziesiąt sześć. W serii drugiej Damian Oleś, Rybnik, jedenaście zero dziewięć. Tomasz Warzecha, Centrum Dzięgielów, jedenaście zero dziewięć. Maciej Brzeziński, Sosnowiec, jedenaście dwadzieścia dziewięć. Michał Nowak, Częstochowa, jedenaście czterdzieści osiem. Przemysław Kubanek, Sosnowiec, jedenaście pięćdziesiąt osiem. Arnold Zdebiak, Dąbrowa Górnicza, siedemnaście zero dziewięć. W serii trzeciej Patryk Niszczuk, Ruda Śląska, jedenaście sześćdziesiąt dziewięć. Bartłomiej Skowronek, Sprint Bielsko-Biała, jedenaście siedemdziesiąt jeden. Łukasz Idziak, Częstochowa, jedenaście siedemdziesiąt pięć. Jarosław Borek, M K S Żywiec, jedenaście osiemdziesiąt. Piotr Mitka, Sprint Bielsko-Biała, jedenaście osiemdziesiąt pięć. Mikołaj Tarnawa, Bielsko-Biała, jedenaście dziewięćdziesiąt pięć. A w serii czwartej wygrał Błażej Felbik, L K S Pszczyna. Wystartowali zawodnicy.
I kolejna dekoracja, czterysta metrów.